Mamy jakąś monetkę z piaseczku. E kurde. Co to za monetę mamy? Zaraz ją oczyszczę, przeczyszczę troszkę. dwadzieścia złotych. P R L. Nie. Jakaś taka z tych starszych chyba. Tak. Ale co to jest? O. Oczyszcz, przeczyszczę sobie ją. Zaraz. Zaraz, gdzie ja ten mam pędzelek? Zgubiłem pędzelek? No nie. Nie, mam, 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 mam. Ja już myślałem, że zgubiłem pędzelek.